Cześć, witajcie na kanale Nano Serwisu. Dzisiaj będziemy się zajmować takim głośnikiem. Głośnik Manta. Dokładny model S P K czterysta czterdzieści. Dosyć fajnie to gra. Wykonanie też całkiem jest niezłe. Jeśli chodzi o te głośniki, to nie mam zaufania do tej marki, ale akurat ten dosyć jest ładny, schludnie zbudowany. Precyzyjna taka obudowa. Nie ma tutaj takiej popeliny jak zawsze przeważnie przy tych sprzętach. Co tu nie gra? Nie gra tutaj to, że w tym miejscu czegoś brakuje. A czego to się domyślcie już sami. Tutaj nie ma gniazda micro U S B. Jest po prostu wyrwane albo wbite do środka. Ten głośnik się jeszcze uruchamia, ale już jest na wykończeniu ta bateria tutaj, ten akumulator. Dobra, musimy go otworzyć i zobaczymy, w jakim to jest stanie. W jakim stanie jest laminat, czy nie są powyrywane, e, piny nadruk na płycie głównej. Ok, postaram się go rozebrać, zobaczę, co tutaj jest grane. Boczki schodzą, tu są takie zaczepy. O, tutaj ktoś już tego głośnik tu otwierał. Ciekawe, czy druga strona tak samo wychodzi. Pos-, posłużę się moją otwieraczką. Czy zobaczę sobie tutaj. Mo-, tutaj mogą być jakieś śruby poukrywane, ale raczej wątpię, przy takiej klasie sprzętu to tutaj śrubek nie będzie. Delikatnie, delikatnie. Nie, nie ma tutaj śrubek od spodu. O, schodzi nam delikatnie ta siateczka. Z jednej strony przynajmniej. Ale nie będziemy tu nic robić na siłę. Druga strona. Czy ona nam wyjdzie? Nie. Wyszła nam tylko jedna strona. O, jest i druga. Proszę bardzo. Czy to jest przyklejane w jakiś sposób? Nie, to nie jest przyklejane. To jest po prostu włożone tutaj w to, w to miejsce. Tu są otwory. W tych otworach, zdaje się, są śruby. I spróbujemy to tak rozkręcić właśnie. Może się uda tą samą płytę główną po prostu wyciągnąć. Oczywiście będę musiał też odłączyć akumulator, bo to jest głośnik z akumulatorem. Co teraz? W ruch wchodzi elektryczny śrubokręt. Jedna strona, druga strona. Czy ten panelik nam tutaj wyskoczy? Delikatnie go podważam. Nie, nie wychodzi do końca. Na razie spróbuję usunąć śruby.
Nie. O, śruby też wychodzą. Myślałem, że się nie da ich usunąć. To są zwykłe śrubki, zwykłe wkręty. O, proszę, tutaj głęboko są poukrywane wkręty również, patrzcie. Czyli na przyszłość nie ściągajcie tych boczków, tylko ściągajcie sobie ten panel. Tak, ten panel. I potem musicie mieć śrubokręt z długim, cienkim bitem i można sobie to powykręcać tutaj te wkręty. Nie jestem pewny, jakie to są wkręty, ale prawdopodobnie zwykłe takie stosowane jako przy głośnikach do plastiku, takie zwykłe wkręty będą pewnie. I teraz tak, mam to wykręcone niby. Czy ten przedni panel mi zejdzie? Proszę bardzo. Ta osłona schodzi. Ona sobie schodzi. O. Mamy tutaj dostęp do zespołu głośników. I tutaj również są dwa wkręty. Dobra, nie będę wymontowywał tych głośników. Może uda mi się dostać do tych głośników od tyłu, ale raczej nie widzę, bo to jest cały taki zalany taki korytko i pewnie ten przód nam zejdzie. No spróbujemy. No wykręcę te śruby jeszcze dwie. Jedna, druga. I tak jak mówiłem, zwykły wkręt. Zwykły wkręcik. Nic specjalnego. Dobrze. Czy ten przód nam tutaj zejdzie? O, proszę. Patrzcie, to się nam wysuwa jeszcze dodatkowo. Ja to robię bez instrukcji. Robię to tak, na tak zwanego czuja. Mamy tutaj ten cały panel, mamy tą elektronikę. Tu mamy przewody od prawdopodobnie baterii albo zespołu głośników. Ta osłonka nam ładnie zeszła, zobaczcie. Czyli te dwa wkręty przytrzymują tylko ten panel. Na razie tutaj nie widzę jakiegoś wielkiego problemu, ale będę chciał się dostać do środka, do, do samego środeczka, a do płytki nie mogę niestety wyciągnąć. Czy mogę? Mogę wyciągnąć płytkę, zobaczcie. Ale zdemontujemy te wszystkie wtyki, jadąc to od lewej strony. Nie wiem, która, która wtyczka odpowiada za zasilanie. Zaraz. Mamy tu speaker.
Bateria, to jest bateria. Czarne, czerwone bateria. Wypinamy baterię. O, proszę bardzo, zespół głośników. Wypinamy. Oczywiście potem nie można się pomylić, bo wtyczki, <laughs> wtyczki są takie same jak gniazda. Jak to zamienicie, to pewnie całe zasilanie pójdzie na, na głośnik bezpośrednio z baterii. Czy ta płytka teraz mi tutaj ładnie wyjdzie? Proszę bardzo, jest. Jest wyciągnięta. I chyba ktoś tutaj coś już majstrował. Mamy wszystko tutaj powyrywane, a gniazda tu w środku nie ma. Zaraz Wam pokażę to pod mikroskopem, jak to wygląda. O, i zaraz wezmę to pod mikroskop, ale wylutujemy jeszcze tutaj ten przewód tajemniczy. Wiecie, co to jest? To jest przewód, który idzie sobie tutaj do mikrofonu pojemnościowego. Ten przewód sobie tutaj wylutujemy, czyli ten mikrofon sobie odlutujemy. A dlaczego? Żeby mieć po prostu możliwość manipulacji tą płytką pod mikroskopem, a potem przy montażu gniazda. Nie chcę, żeby to było tutaj w pobliżu tej obudowy plastikowej, więc odlutujemy sobie go. Damy tutaj fluksa. Tu trzeba pamiętać po prostu o tych biegunach jedynie. Wiadomo, że to jest pojemnościówka. Tutaj nie może być pomył-, pomyłki później przy lutowaniu ponownym, bo nasz mikrofonik nie będzie pracował tak jak należy. Łatwego dostępu tu nie mam. Teraz muszę lewą ręką operować kolbą, żeby Wam pokazać. Jedna strona, jeden przewód i drugi przewód. Proszę bardzo. Zresztą to jest proste, bo zobaczcie, tutaj macie oznaczenia plus i minus dla mikrofonu pojemnościowego, więc z tym nie będzie problemu. Dobra, głośnik sobie na razie odłożę i ta płytka trafi pod mikroskop zaraz. To jest widok pod mikroskopem i sami to ocencie, jak to wygląda. Z jednej strony mamy Armagedon, ponieważ tutaj mamy powyrywane, powyrywany nadruk. Tu mamy masowy pin. To jest wtyczka pięciopinowa, a w środku mamy pięć pinów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu mamy plusowy nadruk, tutaj jest zerwany. Tu mamy pin plusowy, data plus, data minus, I D i masa. I D jest zmasowana bezpośrednio do masy. Jak to bywa w, w złączach mikro U S B. Na szczęście nie ma tutaj tych, tych pinów data plus, data minus, czyli nie można tego urządzenia linkować w żaden sposób, widzę. Prawdopodobnie oprogramowanie aktualizuje się poprzez złącze micro S D. Tu mamy czytnik, slot, czytnik micro S D, więc wyeliminowano tutaj możliwość przesyłu danych przez port micro U S B.
Ale to nam uprości sprawę. Interesuje nas ten pin tutaj dodatni. Tu mamy jakąś przelotkę, ona też jest zerwana. I nasza masa. Nasza masa jest cała, a tutaj trzeba będzie zrobić taki, taką protezę do pina plusowego. I oczywiście tutaj cztery piny, cztery pola montażowe plus to pod samym gniazdem. A ja tu widzę, że po prostu ktoś tutaj już coś robił, bo tu mamy to spoiwo stopione. Może tak było to przylutowane, może to było po prostu zamontowane niedbale, dlatego tak się stało. Cóż, przygotowałem sobie ten pin dodatni, obskrobałem tutaj kawałek ścieżki. Oczywiście potraktujemy to cyną z zawartością ołowiu, tu wszystko. Ściągniemy potem to plecionką. Ja już tu gniazdo mam przygotowane. Nowe gniazdo mikro U S B. Montaż na dwa piny, które wchodzą po prostu w laminat. Prawdopodobnie takie było w oryginale, ale okej. Na początek damy tu fluxa trochę. Tutaj, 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 tu w tym miejscu też. No i cóż, jedziemy z programem. To pole pod gniazdem poprawione. Tutaj łapki wchodzą, tu jest wszystko wyrwane, ale myślę, że później załapię sobie tutaj to gniazdo nowe. Te nasze ostatnie pola, które zostały oczywiście. I nasz biegun dodatni będzie pobielony. I tak to wygląda. Teraz to sobie ściągnę po prostu plecionką. I zaraz zamontujemy nowe gniazdo i polutujemy to sobie. Tutaj też muszę uważać, bo tu jest kontrolka. To jest taki ledzik dwukolorowy, prawdopodobnie sygnalizujący ładowanie i naładowanie akumulatora. I raczej tego hotem nie będę lutował, ponieważ mógłbym spalić tego leda. Chyba że go zabezpieczę. Zaraz zobaczę. Mamy to obczyszczone z tego fluxa. Jeszcze troszeczkę zostało po ściereczce takich pyłków. Ok. Nas interesują te piny. Tu mamy jeszcze pole masowe. Tu mamy pole masowe. Tu i tu nie zostały wyrwane te pola, więc nie jest źle. Minus i plus. Tu zrobimy protezę. Na początek może tak. Przymierzę sobie gniazdo z ładowania. Wepnę je tutaj i zobaczę, ile nam tutaj brakuje. O, spory kawałek nam brakuje tu po prawej stronie.
I zrobimy tutaj mm, tą protezę chyba z grubszego drucika w tym miejscu. A jak nam pasuje to gniazdo? Pasuje, pasuje, nieźle. Przyciśniemy tak. Tył sobie podlutujemy ładnie. Łapki załapiemy. Może zrobimy to w ten sposób, że ja to gniazdo pierw wlutuję. Wszystkie cztery pola masowe plus y, tutaj biegun ujemny, a potem zajmiemy się naszym plusem. Tu będziemy później kombinować. Zadamy tu topnika z tej strony. Nasze pole masowe musi być polutowane i te cztery pozostałe, na których opiera się gniazdo. Z drugiej strony również zadamy topnika. Może być troszeczkę więcej niż zwykle. I zaczynamy od tych tylnych pól. Te nóżki tylnie, one nie, nie są przewlekane. Wystarczy tylko troszeczkę materiału. Jedna strona. Teraz damy tutaj z drugiej strony tego materiału. Tego może nie widzicie, ja może inną temperaturę ustawię. Miałem dwieście osiemdziesiąt stopni, a to jednak za mało. Jeszcze raz poprawię tą stronę tutaj. Tak od serca dałem. Teraz te dwa piny masowe. Pierwszy masa i pin I D. O, to sobie załapiemy obydwa. I D również jest zmasowane w tym przypadku. Pozostaje nam plus i jeszcze ten jeden tutaj z drugiej strony, te dwa e, piny, które nam usztywniają gniazdo, żeby ono było na swoim miejscu. Mamy drugą stronę naszego gniazda. Widać te piny, które przechodzą na drugą stronę. Tutaj sobie zalejemy tym materiałem lutowniczym z jednej strony te piny i z drugiej. Tak, żeby nam gniazdo po prostu się nie obruszyło przy podłączaniu i odłączaniu urządzenia. To musi się mocno trzymać. I zostało to polutowane. Co nam zostało generalnie jest jeszcze teraz do zrobienia? Mamy do polutowania ten dodatni biegun. Te piny są nieużywane. Zostawiamy je tak w powietrzu. To jeszcze alkohol nie odparował. I ten pin będzie tutaj zmostkowany z naszym dodatnim biegunem w gnieździe. Ok, rzućcie okiem tutaj. Tu mamy tę ścieżkę dodatnią, gdzie jest zasilane nasze gniazdo.
Tu jest ten element ładujący. I tu się będziemy wlutowywać w pin naszego gniazda. Zrobiłem taką protezę z takiego cieniutkiego drucika. To znaczy on nie jest za cieniutki, bo tutaj też prąd około jednego ampera będzie sobie płynął podczas ładowania na pewno. Dobra, polutujemy to teraz. Na grocie mam trzysta dziesięć stopni. Pobielimy sobie tutaj ten pin. I w zasadzie już jest polutowane. Teraz to sprawdzimy. Tak. I dla bezpieczeństwa, żeby nam te piny tutaj nie latały, bo tutaj one nie są przylutowane do niczego, jak widzicie. Zakleimy sobie to klejem na gorąco z tej strony. Damy taką kapkę kleju, ale wcześniej wyczyścimy to jeszcze. I już prawie czyste. Alkohol zrobił swoje. Porządny lut. Odgniemy to troszeczkę w tą stronę. O, i zalejemy to klejem teraz. Ok, postaramy się to teraz tutaj zakleić, żeby nie było tutaj potem problemu. Nasza klejarka się roz-, rozgrzała. Taka kuleczka wystarczy. Taki glucik. Jest to zaklejone teraz. Grunt, żeby to, żeby nasze piny się nie przesunęły. Tutaj ten nadatek u góry to ja sobie potem zetnę nożykiem. Niech to teraz przestygnie. Ok, nasz moduł wróci na miejsce. Oczywiście zanim go tutaj wmontujemy na stałe, musimy tutaj polutować sobie nasz mikrofon pojemnościowy z powrotem. Te dwa przewody tutaj. I kolejno biegun dodatni, biegun ujemny. Tak jak to było polutowane. Nie jest to zbyt precyzyjnie polutowane. Nie było też. To jest chiński sprzęt. Proszę bardzo. Biegun ujemny. I nasz mikrofonik polutowany. Teraz płytka trafi do środka. To znaczy musimy to zrobić tak. Odwrócić i wsunąć w takie tu szyny. O ile się to uda łatwo zrobić. Przewód chyba może być od spodu umieszczony. O. I tu na końcu są takie ząbki. Płytka nam wchodzi w te ząbki. I kolejno montujemy z powrotem nasz zespół głośników.
I tu mamy baterię. Trzeba uważać, bo tu jest bateria chyba. Popatrzcie, mamy tutaj speaker left, speaker right, prawy i zasilanie. Zasilanie na końcu. To jest nasz akumulator. O, słyszycie? Sterownik się uruchomił. Ale my będziemy musieli chyba go wyłączyć. O tak, wyłączony. Teraz założymy ten panel maskujący nam tu wszystko elegancko. Przykręcimy te wkręty od panela. Można to zrobić teraz. Jedna strona, druga strona. Elegancko to wygląda. Dokręciłem te wszystkie śruby, w zasadzie nie musiałem ich odkręcać. I tu od strony głośników uzupełnimy te wkręty, które wcześniej wykręciłem. Również, jak się okazuje, niepotrzebnie. Teraz będziemy montować maskownicę i sobie przetestujemy ten głośnik. Zamontujemy tą maskownicę, włożymy na miejsce nasz panel z, pan z przyciskami. Wsuwa się go w ten sposób. Tu są takie szyny. Trzeba to zrobić powoli. O, siedzi na miejscu. Teraz zamontujemy sobie tylną maskownicę. Nie wiem, czy to nie powinno się robić pierw. Może w innej kolejności, może ten panel ściągnę. Założę maskownicę jedną i drugą. I wtedy spróbuję. O, tak będzie prościej. Teraz maskownica naprzód. Siedzi. I na końcu przyciski jednak w ten sposób. Przyciski funkcyjne. No, siedzą. Idzie to z lekkim oporem, ale o, poszło. Tak to wygląda. Zostaje nam tylko ten boczek. Ten boczek niestety ma część zaczepów uszkodzonych, więc przykleimy sobie na gorąco tutaj w czterech punktach ten panelik i w razie czego będzie można to oczywiście zdemontować, to nie problem, tak? To, to musimy zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Ok, pora na test naszego głośnika, test ładowania, czy to gniazdo działa. Mam tutaj podłączoną listwę, mam podłączony zasilacz, mam podłączony Taki tester U S B. On nam pokazuje tutaj napięcie na porcie U S B, obciążenie i ile tego prądu upłynęło tutaj w miliamperogodzinach. Podłączymy sobie teraz nasz głośnik. Jest podłączony, mamy tutaj kontrolkę. Świeci na czerwono. I co, jak to wygląda na naszym testerze? Na naszym testerze widać, że się po prostu głośnik zaczął tutaj ładować. Mamy zero przecinek dwa ampera. Nie był mocno wyładowany ten głośnik. Poczekamy sobie jakiś czas, zobaczymy, czy, czy nam się doładuje. I do podsumowania. Głośnik się naładował. Działa, ja sobie go jeszcze przetestuję. Problemów tu w sumie nie było. Na szczęście, jak się okazuje, głośnik nie ma komunikacji po porcie mikro U S B, więc te piny powyrywane były, były niepotrzebne. Musiałem zrobić protezę z drucika małego, niestety. No tak to trzeba było rozwiązać. Gniazda po prostu tego pierwotnego tutaj nie było. Wlutowałem nowe gniazdo, także teraz głośnik pracuje. Jeszcze sobie przetestuję go na swoim telefonie. Zobaczymy, jakie jest tutaj jakość dźwięku. Czy głośnik faktycznie sobie gra, ale sądząc po tym dźwięku powitalnym, to raczej nie będzie z tym problemu. Problemy mogą, mogą stworzyć tutaj jedynie roz-, rozebranie tego głośnika. Tutaj macie po dwóch stronach zaczepy. Jedną stronę się po prostu ściąga. Ściąga się, jak widzieliście, tą górną listwę, się odsuwa na takich szynach. I po-, wtedy macie dostęp do te-, całego tylniego panela, z którego oczywiście trzeba usunąć te dwie śrubki tutaj. Te panele po prostu tutaj się przód i tył się ściąga. Tego przedniego nawet nie musicie ściągać, jak się potem okazało. No i po ściągnięciu tego i wylutowaniu tego przewodu od y, mikrofonu pojemnościowego macie dostęp do całej elektroniki. Elektronikę się po prostu wyciąga, jak widzieliście. To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Jak się kanał podoba, to subujcie i komentujcie, co byście inaczej tutaj zrobili z tym głośnikiem. Może ktoś ma lepsze pomysły na ten temat. Jeśli chodzi o rozbieranie przynajmniej. Ja to robiłem w locie bez żadnych tutaj pomocy innych, bo czasami są filmiki na YouTubie i można sobie podejrzeć, jak to jest, jak to się robi. Natomiast tutaj po prostu poszedłem na żywioł. Dobra, na razie. Cześć. Hejka.